Siemano, witajcie po długiej przerwie. Przerwie dwumiesięcznej prawie, bez kopania. Dzisiaj sprawdzę, jak wyglądają pola. Mam nadzieję, że już da się kopać. Jadę do wsi, która ma już ponad 500 lat tak naprawdę. Znaczy wzmianki o tej wsi są już 500 lat temu. I mam nadzieję, że coś wyjdzie. Zobaczymy się na miejscu. Powiem wam tak, spodziewałem się, że będzie trochę cieplej, ale pizgawica jest jak się masz. Szczere pole i wielki wiatr, ale słoneczko jest. Wjeżdżam na pole i rozjeżdżam. Właśnie tam. Okej, pierwszy sygnał wykopany. Ram pam pam. I sprawdzam. Coś małego. Co to jest? Dobra. Spadło? Co to jest? No i tak, pierścień wiodący, pierwszy sygnał. O, dobra. Idziemy dalej. Pierwszy ładny sygnał. I patrzymy. W grudzie? Nie, nie w grudzie. Coś dużego. Żarówka. Wykopany sygnał. Już taki bardziej monetkowy, bo troszeczkę mniejszy. Aha. Coś jest. Jest, słuchajcie, plomba. Plomba z młynu. Jest tutaj Polmos, PRL albo coś innego. <laughs> Kawał aluminium. A teraz takie szkiełko ładne. Na początku dzwoniło, a teraz nie dzwoni. Coś było metalowego i wypadło. Guziczek jakiś. Patrzcie, Deus. Tak z ponad 10 cm takie malutkie kółeczko wyłuskał. Bardzo drobniutki sygnał, ale było go świetnie słychać. Szacunek. Ha ha ha. Ram pam pam. Popuść, czy to ty? Coś fajnego wleciało. Chyba medalik. Nie, jakaś mała przypinka. Międzygórze. Nie mam pojęcia, co to jest. <laughs> Ciekawe. No ale wreszcie coś fajnego wleciało. Spróbuję potem poszukać, co to jest. A teraz oczyściłem, mam takie coś. Trochę wygląda jak pieczątka jakaś. Ale jeżeli to była pieczątka, to tak żałuję, że nie jest kompletna i zniszczona, bo to jest moje marzenie. Z listy marzeń. Czekam do dziś już parę lat. Na pewno kiedyś trafię. I to kompletną. Nic ciekawego nie wychodzi dzisiaj. Tutaj mamy kolcoka. No ale fajnie jest chociaż pochodzić sobie po takim czasie. Więc nawet pocisk cieszy. Może teraz chociaż jedna monetka. Zapomnij. Jakaś blaszencja. Tylko to. No już myślałem, że nic nie będzie. Ale się wyłoniła monetko. I to jaka, powiem wam. Piękne 20 groszy międzywojenne. Zaraz ją troszeczkę przetrę, bo ona się nie niszczy. O, to jest bardzo dobry stop. Patrzcie. 20 giera. 1923. Pięknie. Jest pierwsza moneta. To może jeszcze coś wpadnie. Jest. Piękny sygnał. Ale chyba na drut. No tak, nie. Łyżki kawałek. Ale tak pięknie grało. I ja już widzę krąglinek. Ale co to jest? Uhuhu. Ale zajazdos. Nic nie widos. Ale to chyba była jedna kopiejka, tak przypuszczam.
Ale jest coś, zawsze coś. Czy kolejne będzie srebro? Oby. I słuchajcie, łańcuszek wyszedł, bardzo stary. Tylko czy to jest ozdoba? No to ja nie wiem, do czego to mogło być używane. Ale wygląda ciekawie i staro. Naprawdę. Coraz ciekawiej, ja już muszę się zbierać. Kopniemy to na żywo, bo króciutki sygnał, wysoki, albo jakiś shit, albo coś naprawdę fajnego. Jest wykopane. No i gdzie jest? Hop, siup. Uuu. Guzior. Guzior, guzior, ale zajazd. Nic nie widać, trochę oczyszczę. I jeżeli coś będzie widać, to wkleję tu. Nie no, sygnał za sygnałem. Jest coraz ciekawiej. Jaka pecyna wyszła, słuchajcie. Ja już widzę, że to są jakieś kopiejki. I to chyba kilka, nie jedna. Leciutko przetrę. Ajajaj. Uuu, w ładnym stanie jeszcze. I to są chyba 3 kopiejki. 3 kopiejki, to ładniutkie. Nagram na telefonie. Zobaczcie. 3 kopiejki 1901. Bardzo fajny stan, jak na to pole. Super. Wychodzi tu dużo kopiejek, bo to już nie pierwszy raz. A słyszałem, że tutaj kiedyś były drzewa zamiast tego pola. I to był jakiś sad. I to właśnie za czasów carskich. Więc wszystko by się zgadzało. Jest. Może być gdzieś tutaj moneta, bo widzę takie odbicie. Albo papiak. Gdzie to jest? Co? Polmosa. Ho, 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 ho. Chyba duża plomba wyleciała. Jakaś bardzo duża. O, o. Gdzie ona jest? O nie. Zgubiłem. Dobra, jest. Obczyścimy.
No, ale niestety trochę rozwalona. Ale powiem wam, że Polska, bo jest chyba tutaj orzeł. No i dobra, jestem zadowolony. Coraz lepiej i coraz przyjemniej. A ja już muszę iść. Krótki sygnał, wysoki na Deusie. I wykopuję. Wypadło. Co to jest? Moneciok. Moneciok. No i nie. Co to jest? Powiem wam, że to jest zeżarte międzywojnie. Prawdopodobnie 10 groszy. Ale chyba z tego co pamiętam, to one były produkowane z cynku. Z cynku, a te lepsze były z miedzioniklu. Ten miedzionikiel to jest piękne, tak jak tamte 20 groszy, a te 10 bieda. Jest jakaś wygięta moneta, chyba srebro. Ta srebro byś chciał. Srebro byś chciał. Jedna kopiejka. Srebro. <laughs> No ale jest moneta. I wykopany kolejny ładny sygnał, króciutki, wysoki. Zapowiada się coś fenomenalnego. Aha, aha. Jest, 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 jest. Śmieć. I tam w głębokim dołku moneciok. Ale miedziaszek chyba. Tak mi się wydaje, że to jest miedziaczek. I to jest, słuchaj ta, posłuchaj ta, Barry'ego White'a. 2 grosze międzywojne. Na podsumowanie obejrzymy wszystkie monetki. I teraz taki kamulec. To jest koks. To jest koks. Czasami też można trafić na polu. I taka obrączka. <laughs> Proszę bardzo, na samym wierzchu.
Od czego to? Nie wiem, jakaś rolnika. No i tak, na dzisiaj to już wszystko. Zgubiłem oczywiście szczoteczkę i nie wyczyściłem dobrze tutaj fantów przed nagrywką, ale co tutaj wpadło? Jakieś dwa nieznajome. Jedna kopiejka, to podejrzewam, że też. Trzy kopiejki ładne, 20 groszy międzywojna. Tutaj taki właśnie, nie wiem, czy to łańcuszek, pseudo pieczątka, plomby i taka przypinka Międzygórze. Dzięki, to był pierwszy wypad w tym roku i do następnego. Siema!